Się odpowiadać każdemu.
No to wchodzimy. <laughs>
Powinieneś być jego imię, aby go sprowokować.
Czekaj!
Chuja. Ja nie chcę zagrać. Nexu, chcesz ten mikrofon? Nie, nie chcę. Ty.
Macie jakieś znaki?
Przez chwilę podskoczyłem było. A kto łazi z tym?
U V-ką? Ja.
Z... Z pawką właśnie.
Jaką apaszką?
No z pipawką, kurwa.
<laughs> Nie mam pipawki. Ty, ale ananas. E, mam. Łe, ponadto.
E, co tutaj jest? Czemu się turla samo? Ej, tu ucieka!
Nexu jedzenie to goń.
Moje. Nasze. Wspólne. Nie świeć mi, bo ja.
Tak.
A, a, z dołu idzie! A, a, z dołu idzie!
Powinieneś być jego imię, aby go sprowokować.
A!
Czekaj!
Aktywności.
A!
O, dziesiątka, dziesiątka, hantuje.
A!
O, zjadł agenta.
No, agent dead.
Agent dead. Mamy to.
<laughs> Yes! No, także można na spokojnie wrócić do chałupki. Show yourself! A jednak nie da się.
Helen Brown. Helen Brown, show yourself.
Elton John.
Helen Brown, poka dupę. Kurwa.
<laughs>
<laughs> Wkurwiła się.
Chyba pokazała, tylko że się nie odwróciłem.
Nie widziałem.
<laughs> A widziała, widziała, widziałeś ją?
Nie, ale mam aparat i chcę tylko.
No i kolejny palas poszedł siedzieć. Crouching.
I do dokumentacji.
E, możecie się, możecie się zawijać, mamy zdjęcie ducha.
Ale Pedzio! Nie grasz nexta, kurwa.
E. Kurwa, ganka miałem.
Ko- koledzy umierają, a gościu se stoi przed tym i
Ej,
No bo ganka
przychodzi akurat, kiedy się wszystko
czekajcie.
miałem.
skończyło.
Kurwa, nie moja wina, że ganka miałem.
Kurwa, ona miała sierp.
To nawet nie wiedziałem, co się dzieje.
Ej, powiedzcie w Discordzie, bo dowody ustalmy.
Nie wiem.
Tego nie było.
Było pismo ducha?
No było R M F i odciski tylko.
Nie.
Ej, były mroźne temperatury tekstu?
No nie właśnie, nic nie było.
To pisma nie było, orbów nie było, Spirit Boxa chyba też nie było.
To... To Giorgio.
To wychodzi, że to Jorio, no.
<laughs> Tak właśnie myślałem, ale to trzeba jeszcze za...
Dobra, to zaznaczmy George'a i chodźmy.
Rozpierdolę was wszystkich po kolei, kurwa.